Słuchasz Outriders Podcast, podcastu o świecie, w którym opowiadamy o międzynarodowych wydarzeniach wpływających na naszą rzeczywistość. Pamiętasz jeszcze, że to miała być bardzo ciężka zima? Obawiano się, obawialiśmy się, że zabraknie prądu, że będzie zimno, będą jakieś problemy z ogrzewaniem. Nasz rząd na gwałt kupował węgiel, a pod koniec lata ubiegłego roku już trochę było nawet tak panicznie. Nic takiego jednak się <laughs> nie wydarzyło. A to głównie za sprawą pogody. Zima w tym roku przecież nas oszczędziła. To chyba jedyny rok, kiedy możemy się z tego jakoś cieszyć, bo chyba wszyscy wiemy, że nic dobrego za tym się nie kryje. Kryzys klimatyczny chyba nie może być już bardziej widoczny dla każdego i każdej z nas. Ja tylko przytoczę tutaj, że średnia temperatura powietrza w styczniu tego roku w Polsce wyniosła jeden przecinek jeden stopnia Celsjusza, co oznacza, że była o dwa przecinek dwa stopnia wyższa od takiej średniej wieloletniej dla tego miesiąca. Jeśli byśmy porównywali to z latami dziewięćdziesiąt jeden dwa tysiące dwadzieścia. Innymi słowy, mówiąc po naszemu, było ciepło. To takie moje omówienie danych z polskiego I M G W. Przypomnę tylko też o taki nasz archiwalny odcinek o tym, jak Ukraina szykowała się do zimy. Zrobiliśmy taki jeden specjalny. Warto tam zajrzeć i posłuchać. Ale dzięki takiej zimie Europa dostała czas, żeby dokonać, wydawało się, niemożliwego, czyli zmienić sposób, w jaki pozyskuje surowce i energię. Ten czas dany dzięki takiej ciepłej zimie został przez wiele krajów całkiem nieźle spożytkowany. I ta zmiana dzieje się na dwa sposoby. Po pierwsze, kończą się dostawy z Rosji, dostawy wszelkiej maści różnego rodzaju paliw kopalnych i surowców, a po drugie, trwa znacznie szybsze przestawianie się na ekologiczniejsze formy wytwarzania energii elektrycznej. I jest jeden kraj w Europie, który na tej zmianie bardzo może skorzystać. To Rumunia. Ja nazywam się Jakub Górnicki. W dzisiejszym odcinku przenosimy się właśnie do tego kraju. Epizod montowała Justyna Goc z Sounds and Stories, a produkowała Zuzanna Oleniczak. W Rumunii rozmawiamy z Radu Magdinem, analitykiem do spraw globalnych, konsultantem, który pracował między innymi jako honorowy doradca premiera Rumunii w latach czternaście piętnaście, doradzał premierowi Mołdawii w latach szesnaście siedemnaście i doradzał w szeregu kwestii strategicznych, od strategii politycznej po wdrażanie reform i sprawy zewnętrzne. Rozmawiamy też z Razvanem Niculescu, członkiem European Institute of Innovation, oraz George'em Sergiu Niculescu, sekretarzem stanu w Ministerstwie Energii Rumunii. Dodam tylko, że jeśli chodzi o balans między gośćmi a gościniami, to w Outriders Podcast bardzo o to dbamy. W tym odcinku mamy trójkę gości. Tak się złożyło. Staraliśmy się, żeby to było bardziej zbalansowane, ale cały czas nasza średnia w całym podcaście jest bardzo dobra. Także mówię o tym tylko dlatego, żebyście zdawali sobie sprawę, że my zdajemy sobie sprawę, że to jest ważne i również o to dbamy. Ale na początek trochę wprowadzenia. Po pierwsze, Rumunia to dwudziestojednomilionowy kraj, położony nad Morzem Czarnym. Pewnie wielu z was, słuchaczki, słuchacze, byliście tam. Graniczy z Ukrainą, Mołdawią, Serbią, Węgrami i Bułgarią. To tak tylko, żeby umieścić to na mapie i trochę będziemy do tych też sąsiadów dzisiaj nawiązywać. Może pierwsza niespodzianka tutaj, bo Rumunia jest drugim co do wielkości producentem gazu ziemnego w Unii Europejskiej. I pewnie kolejna niespodzianka, że po Holandii. Obecnie produkuje codziennie od dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu milionów metrów sześciennych gazu, co wystarcza na pokrycie całego zużycia w okresie letnim tego kraju, ale niewystarczająco do zaspokojenia potrzeb w całym okresie zimowym. Niemniej Rumunia ma znaczny potencjał, aby stać się największym eksporterem netto gazu ziemnego w Unii Europejskiej, głównie ze względu na niewykorzystane rezerwy gazu w Morzu Czarnym. Zasoby gazu na lądzie szacuje się na około sto miliardów metrów sześciennych, podczas gdy zasoby morskie w głębokich wodach Morza Czarnego są szacowane na od czterdziestu dwóch do osiemdziesięciu czterech miliardów metrów sześciennych. To wystarczyłoby zarówno na konsumpcję krajową, jak i na eksport. I tu dwie ważne kwestie. Jedna jest taką kwestią geopolityczną, która napędza te wszystkie zmiany.
The Russia's war on Ukraine has forced, in a way, Romanian stakeholders to take decisions
Wojna Rosji z Ukrainą wymusza podejmowanie jasnych i konkretnych decyzji.
Mówi Radu Magdin.
and walk the talk. Clear example, offshore legislation. We kept talking about this offshore legislation for years, for years, yeah.
Klasyczny przykład to ustawodawstwo dotyczące wytwarzania energii elektrycznej przez morskie farmy wiatrowe.
But it didn't really happen until we had the, the war in, uh, uh, in, uh, in Ukraine, right?
Mówiliśmy o tej legislacji dotyczącej offshore od lat, ale tak naprawdę nic się w tej sprawie nie wydarzyło, dopóki nie wybuchła wojna w Ukrainie.
So from this perspective, the fact that we are, together with Poland, two countries who are the main countries bordering, you, you know, the uh, Russia's war on Ukraine, in a way, it forces us to be better, to take decisions, and to, you know, to, uh, to also reconnect with our partners, particularly the Americans, I would say, from this perspective, on regional plans.
Razem z Polską jesteśmy dwoma największymi państwami graniczącymi z obszarem wojny rosyjsko-ukraińskiej. W pewnym sensie zmusza nas to do podejmowania procesu decyzyjnego o lepszej niż dotychczas jakości. Biorąc pod uwagę plany regionalne, zmusza nas to do ponownego połączenia się z naszymi partnerami, zwłaszcza z Amerykanami.
A drugą ważną kwestią, jeżeli chodzi o zmiany w Rumunii, to sprawa lokalna.
Special relationship, exactly. It's, it's, it's cultural, not to say patriotic.
Tak, relacje z Mołdawią to szczególny związek.
You know, of course, we're not talking reunification, but nonetheless, clearly there is more than, than just business.
To relacja kulturowa, żeby nie powiedzieć, że patriotyczna. Oczywiście nie mówimy o ponownym zjednoczeniu, ale ta relacja to coś więcej niż tylko biznes.
And we saw this on recent contracts, which were not really done on a commercial basis, but on a friendly, very friendly basis in terms of E U towards the Moldovans.
Dowodem są ostatnie kontrakty, które tak naprawdę nie były zawierane na zasadach komercyjnych, ale przyjacielskich, bardzo przyjacielskich w stosunku do Mołdawian.
So yes, Romania has the potential.
Tak więc taki jest potencjał Rumunii.
I jednocześnie Rumunia z powodzeniem wykorzystuje źródła odnawialne. Jej dwieście osiem zakładów hydrologicznych wytwarza około trzydzieści procent energii. Dodatkowe szesnaście procent pochodzi z wykorzystania zasobów wiatru, fotowoltaiki i biomasy, a do dwa tysiące trzydziestego roku liczba ta ma wzrosnąć do trzydziestu procent. W miesiącach letnich ich potencjał jest szczególnie wysoki. Na przykład w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nieco ponad połowa wytworzonej energii pochodziła już ze źródeł odnawialnych. Energia wodna stanowiła ponad trzydzieści cztery procent, wiatr ponad piętnaście procent, fotowoltaika siedem procent, a biomasa nieco ponad pół procenta. Kontynuujemy naszą rozmowę z Radu Magdinem i pytam go, czy jego zdaniem Rumunia jest zdolna do rozpoczęcia eksportu dużych ilości dowolnych towarów energii i gazu. Czy to raczej kwestia bezpieczeństwa energetycznego i to wszystko powinno pozostać wewnątrz Rumunii?
It's mostly for us, and perhaps it's separate from us, perhaps some, some funds will be further given also from a transactional or, or friendly perspective, you know, towards Moldova, or from a purely commercial perspective to Bulgaria and Hungary.
Przede wszystkim chodzi o nas. Być może będzie można coś przekazać dalej, patrząc z perspektywy transakcji czy wzajemnej przyjaźni, na przykład do Mołdawii, a z czysto komercyjnej perspektywy do Bułgarii i na Węgry.
Because the, the ones who are really, let's say, interested in oil and gas in the region are Hungary, and they need it, Hungary and Bulgaria. Um, the ones who are interested also in oil and gas and electricity in Moldova, whereas to my knowledge, the Bulgarians, they're strong on electricity, including exporters in the region.
To właśnie te państwa w regionie są zainteresowane ropą i gazem. Węgry i Bułgaria ich potrzebują. W Mołdawii również jest zainteresowanie prądem, ropą i gazem.
So, uh, uh, but primarily our relationship with these three countries could kind of make us like a semi-hub uh, in the region.
Według mojej wiedzy Bułgarzy mają energię elektryczną, nawet na eksport.
For something more ambitious, we need policy continuity, political stability, but also, with all due respect for, uh, let's say, our power system, more decision-making on the power vertical.
Nasze relacje z tymi trzema państwami mogą sprawić, że staniemy się półhubem w regionie dla czegoś bardziej ambitnego. Potrzebujemy ciągłości politycznej, stabilności politycznej, a także, z całym szacunkiem dla naszego systemu władzy, potrzebujemy sprawniejszego procesu podejmowania decyzji.
Because Romania uh, is still a country whereas if, let's say, the big boss, and uh, psychologically the big boss is the president, you know, although the operational boss is the prime minister, right?
Yeah, right.
If the big boss says, you do that, like, for example, the partnership with Azerbaijan was signed in Băsescu times, saw the opportunity about connecting with somebody in the strong in the, in the Caucasus, right?
Ponieważ Rumunia nadal jest państwem, gdzie jest tak zwany wielki szef i z psychologicznego punktu widzenia jest nim prezydent. Szefem operacyjnym jest natomiast premier i wielki szef mówi, że trzeba zrobić tak i tak.
If the big boss says, you do that, then we do that. If the big boss is nice, but doesn't really say anything, you know, then of course the system doesn't really move.
Tak było w przypadku partnerstwa z Azerbejdżanem. Prezydent zauważył możliwość kooperacji z kimś silnym na Kaukazie i jako wielki szef powiedział, co robimy.
So I, looking towards the next two years, including this year is still a, a year where we can advance some of the projects.
I my to realizujemy. Jeśli wielki szef jest w porządku, ale niczego nie przekazuje podwładnym, wtedy system tak naprawdę nie działa. Weźmy pod uwagę następne dwa lata, razem z tym rokiem, ponieważ nadal jest to czas, w którym możemy realizować niektóre projekty.
Myślisz, że rumuńscy decydenci, osoby odpowiedzialne za to wszystko, ustawodawcy, tak naprawdę nie mają planu?
I have the feeling they're overly constructive and positive, but they don't have clear priorities.
Są konstruktywni i pozytywnie nastawieni, ale nie mają jasnych priorytetów, a plany zależą od priorytetów.
Plans depend on priorities. Like any strategy, you know, what's your objective? You have an overall objective to be, let's say, I wouldn't necessarily say energy independent, but as uh, less energy dependent as possible, right, from this perspective.
Podaj mi strategię i będę wiedział, jaki jest twój cel. Musisz mieć generalny cel, na przykład niezależność energetyczna albo osiągnięcie takiego stopnia niezależności energetycznej, jak to tylko możliwe.
But then What's your priority? What do you really aim for? What do you want to?
Tylko co jest twoim priorytetem?
And then really walk the talk, right?
Do czego tak naprawdę dążysz?
Is my purpose to get as much gas as possible from the Black Sea or not?
Co realizujesz? Czy twoim celem jest wydobycie jak największej ilości gazu z Morza Czarnego?
You know? Or is my purpose to really be the nuclear? I have the feeling that nuclear, no matter what we, uh, in terms of Romanian politics, uh, politics say, is gonna happen, because it's important for us, it's important also for the Americans.
A może twoim celem jest pójście w energię jądrową? Myślę, że bez względu na to, co zrobimy, jaka będzie rumuńska polityka, cele związane z energią jądrową będą realizowane. To jest dla nas ważne.
Patrząc uwagę na to wszystko, pytam Razvana Nicolescu, dlaczego mówi się, a ostatnio pojawia się o tym wiele artykułów, że Rumunia może pełnić w przyszłości rolę hubu energetycznego.
Because uh, according to the official uh, Eurostat uh, data, uh, we are in top three uh, in terms of uh, dependence on imports.
Ponieważ zgodnie z oficjalnymi danymi Eurostatu jesteśmy jednym z trzech państw, które są najmniej uzależnione od importu energii.
So we import uh, um, uh, volumes uh, much lower in comparison with other uh, uh, European uh, countries.
Nasz wolumen, wielkość importu jest o wiele niższy w porównaniu z innymi krajami w Europie.
And um, the country has uh, the potential uh, to produce more renewable, uh, uh, energy, to produce also second generation of biofuels.
Ponadto mamy potencjał do produkcji jeszcze większej ilości energii odnawialnej oraz biopaliw drugiej generacji.
And um, uh, uh, there are also important, uh, reserves of natural gas.
Mamy także rezerwy gazu ziemnego.
Czy to wystarczające, żeby Rumunia była samowystarczalna i mogła również eksportować energię?
Yes, it's true. So the country has the capability to um, become, uh, independent, uh, at least for, uh, electricity and gas, because for oil it's a little bit more difficult.
Rumunia może stać się bardziej niezależna, przynajmniej w zakresie energii elektrycznej i gazu. W przypadku ropy jest o to trochę trudniej. Rumunia ma również potencjał, aby zaopatrywać w energię sąsiednie kraje.
Um, and, um, has the potential also to supply, uh, some neighboring countries.
Ale jeżeli chodzi o George'a Sergiu Niculescu i jego spojrzenie na Rumunię jako hub energetyczny, to...
I think that Romania is already playing a major and important role in the area, uh, given the fact that uh, is, uh, at, as we speak, uh, the supplying natural gas to Moldova and Ukraine shows the fact that Romania can, can be a major and important player in the area, even in terms of being defined as a hub.
Myślę, że Rumunia już teraz odgrywa ważną rolę w tym obszarze. Pokazują to dostawy gazu ziemnego do Mołdawii i Ukrainy. Można nawet zdefiniować naszą rolę właśnie jako hubu energetycznego.
A czy stać na to Rumunię?
Of course, we can, we can do this.
Oczywiście.
We have, we are the second biggest, largest, uh, producer of natural gas in the European Union.
Jesteśmy drugim co do wielkości producentem gazu ziemnego w Unii Europejskiej.
We are relying on imported nat- natural gas for a small percentage from our consumption.
Importowany gaz ziemny to niewielki procent naszego zużycia. Ostatnio zawarliśmy bardzo dobrą umowę ze spółką z Azerbejdżanu na dostawę większej ilości gazu ziemnego na następną zimę.
Recently, we have secured a very good deal with a company from Azerbaijan in supplying more natural gas for the next winter. So we are preparing ourselves for the winter of two thousand twenty-three two thousand twenty-four, looking ahead.
Przygotowujemy się więc do zimy dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Patrząc w przyszłość, rozpoczęliśmy również wydobycie gazu ziemnego na Morzu Czarnym.
Uh, we started the production in, uh, the Black Sea. Given the fact that Romania is interconnected with all the neighboring countries, uh, gas interconnected except Serbia, uh, gives us the potential to serve as a hub.
Za wyjątkiem Serbii, Rumunia jest połączona nitkami gazowymi ze wszystkimi sąsiednimi krajami.
for potential big players in gas that are seeking the opportunity to distribute their molecule of natural gas to other, uh, surrounding markets.
Daje nam to potencjał, aby służyć jako hub dla potencjalnych dużych graczy w sektorze gazowym, którzy szukają możliwości dystrybucji gazu ziemnego na inne sąsiednie rynki.
So coming back to this, except Serbia, Romania has good interconnection with Bulgaria, Hungary, Republic of Moldova, and Ukraine.
Tak więc za wyjątkiem Serbii, Rumunia ma dobre połączenie z Bułgarią, Węgrami, Mołdawią i Ukrainą.
I would like also to underline the fact that in the Ministry of Energy we are working on a, on a piece of legislation, drafting the law for offshore wind, hoping that this law, this, dra-, this draft will be ready mid-March this year, so one more, uh, month to go.
Chciałbym również podkreślić, że w Ministerstwie Energii pracujemy nad projektem ustawy dotyczącej morskiej energetyki wiatrowej. Mamy nadzieję, że ta ustawa i ten projekt będą gotowe w połowie marca tego roku. Potem czeka nas ogromny proces konsultacji, debaty nad projektem tej ustawy ze wszystkimi zainteresowanymi stronami.
Um, after this, we will have a huge process of consultation, debating this draft of law, of law with all the stakeholders, also to put in the spotlight the Port of Constanța, which can play a huge role in, in terms of also enhancing the, the hub opportunity of Romania, uh, biggest port in the Black Sea, uh, uh, taking over uh, the, the role of all the other ports from Ukraine that were affected by this, by this war.
Port w Konstancy może odegrać ogromną rolę w zwiększeniu możliwości rumuńskiego hubu energetycznego. To największy port na Morzu Czarnym, który przejmuje rolę wszystkich innych portów ukraińskich dotkniętych wojną.
All the shipments have been moved, relocated to Port of Constanța, and the Port of Constanța can also play the role of, uh, operation and maintenance for offshore activities, not only for Romania, but also for Bulgaria, Ukraine, in a stage later, in the stage of reconstruction.
Cały transport został przekierowany do portu w Konstancy. Port ten może również pełnić rolę operacyjną i konserwacyjną dla działalności offshore, nie tylko dla Rumunii, ale także dla Bułgarii i Ukrainy. Zwłaszcza w późniejszym etapie odbudowy Ukrainy. I właśnie dlatego bardzo poważnie przyglądamy się tej możliwości związanej z morską energią wiatrową.
And, uh, this is why we are looking into this offshore wind opportunity very serious.
Jeśli chodzi o odnawialne źródła energii, wszystko wygląda dobrze. Rumunia poczyniła pewne kroki i jest jednak daleko od osiągnięcia, powiedzmy, takiego pełnego potencjału. Jak to będzie wyglądać w najbliższych latach? Pytam Razvana Nicolescu.
I think the potential in terms of, of renewable energy is huge.
Myślę, że potencjał energii odnawialnej w Rumunii jest ogromny.
I disagree with you when you say that, uh, there are some only some steps.
Nie zgadzam się, że, jak powiedziałeś, poczyniono tylko jakieś kroki.
Romania is leading, uh, in central and eastern part of Europe in terms of renewable energy.
Rumunia jest liderem Europy Środkowo-Wschodniej pod względem energii odnawialnej.
The country has twenty-four percent, uh, out of the total, uh, energy, uh, uh, consumption coming from renewable sources.
dwadzieścia cztery procent całkowitego zużycia energii pochodzi ze źródeł odnawialnych.
So there is no other country in central and eastern part of Europe with, uh, with such an achievement.
Nie ma drugiego państwa w Europie Środkowo-Wschodniej z takim osiągnięciem.
And the country is the only one, uh, in central and eastern part of Europe committed, uh, to have more than thirty percent renewable, uh, energy by twenty thirty.
Jesteśmy również jedynym państwem w Europie Środkowo-Wschodniej, które zobowiązało się do posiadania ponad trzydziestu procent energii odnawialnej do dwa tysiące pięćdziesiątego roku.
So as I said, Romania is leading in this respect.
Rumunia przoduje pod tym względem.
Repower E U to plan Komisji Europejskiej polegający na uniezależnieniu Europy od rosyjskich paliw kopalnych na długo przed dwa tysiące trzydziestym rokiem. Rumunia w ramach tego planu ma dostępne miliard czterysta milionów euro. Do kwietnia tego roku rząd rumuński musi przedstawić dokładny plan wydania tych pieniędzy. W zasadzie zostało dwa tygodnie do tego terminu. Czy to się uda?
We are not, uh, very bad with the plans.
Bo o ile w kwestii planowania nie idzie nam najgorzej, to w kwestii wykonywania planów już niestety tak.
We are very bad with the execution of the plans. So, uh, I want to see Uh, actions, uh, because it's a pity in this sector, really, the country uh, has an amazing potential, is leading
Chciałbym więc zobaczyć więcej działań. Naprawdę szkoda, że kraj, który ma ogromny potencjał, który zajmuje pozycję lidera w transformacji energetycznej, zajmuje tę pozycję ze względu na przeszłość i działalność sektora prywatnego, a nie ze względu na działania władz.
uh, the transition, but is leading because of the past and because of the private sector, not because of the performance of the authorities.
A co z odnawialnymi źródłami energii? Wielu inwestorów wkłada swoje pieniądze w parki fotowoltaiczne, w farmy wiatrowe. Rząd zakomunikował plan przekazania około sześciuset milionów euro społeczeństwu na inwestycje w panele słoneczne. O ile wzrośnie ilość energii produkowanej przez O Z E w ciągu najbliższych dwóch miesięcy, dwóch lat?
I think that for sure it will increase.
Z pewnością wzrośnie.
We'll have to see how much in terms of percentage it will increase, but it is the Ministries of Energy commitment to, uh, continue the transition, to continue this decarbonization path.
Sprawdzimy, o ile wzrośnie procentowo, ale Ministerstwo Energii zobowiązuje się do kontynuowania transformacji, do kontynuowania tej ścieżki dekarbonizacji.
A jeżeli chodzi o tą ogromną elektrownię węglową w Rovinari, ona prawdopodobnie nie będzie działać wkrótce. Prawda?
Uh, yes, we have a, we have a very committed, uh, uh, replacing coal process, phasing out process, which is, uh, until twenty thirty, and we are not shutting down anything until we are able to put something back in.
Jesteśmy bardzo zaangażowani w zastąpienie spalania węgla, stopniowe wycofywanie się ze spalania węgla do dwa tysiące trzydziestego roku. Nie zamykamy niczego, dopóki nie będziemy w stanie tego zastąpić.
So we are replacing fossil fuels, coal-based fire turbines, with more flexible, more, uh, friendly to the environment in terms of, uh, generating, uh, uh, C O two emissions.
Zastępujemy więc paliwa kopalne, turbiny opalane węglem bardziej elastycznymi, bardziej przyjaznymi dla środowiska sposobami pod względem generowania emisji C O dwa.
A jeżeli chodzi o sam węgiel w Europie, to zachęcam Was do tego, żebyście rzucili okiem na nasz projekt Zakładnicy Węgla. To taki duży projekt interaktywny, który realizowaliśmy przez oj, dwa tysiące, pół, właściwie cały dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Opublikowaliśmy go we wrześniu ubiegłego roku, ale bardzo wiele rzeczy tam się jeszcze nie zmieniło. I korzystając z tego, że już rzuciłem taką dygresję, to pociągnę tę przerwę, żeby podziękować wszystkim patronkom i patronom. Część z Was, osób nas wspierających, wyraziła zgodę na takie personalne podziękowania, co niniejszym czynię, ale jednocześnie pochwalę się i bardzo mocno podziękuję, że w ubiegłym tygodniu przekroczyliśmy trzysta osób nas wspierających. Także za to serdecznie bardzo dziękuję. Patrzę tutaj na patronite kropka pl łamane przez Outriders i na dzień dzisiejszy jest to dokładnie trzysta sześć osób. Także bardzo nas to cieszy. Dziękujemy. Kolejny, kolejny taki, po angielsku się mówi milestone, kamień milowy osiągnięty. Także pozwolę sobie podziękować Michałowi Sadowskiemu, Mirosławowi Gałczyńskiemu, Katarzynie Bultrowicz, Władysławowi Sajowi, Rafałowi Sobierajskiemu, Marcie Szadowiak, Danielowi Jadczakowi, Annie Araucz, Wioli Samborskiej, Damianowi Kasjanowi czy Bartkowi Fischerowi. Jesteście naprawdę cudowni, bardzo Wam za to wszystko dziękujemy, za to całe wsparcie, bo bez niego byłoby bardzo ciężko. I wracamy do naszego odcinka o Rumunii. Z Rosji płynie do Rumunii coraz mniej ropy i gazu. Czy w najbliższej przyszłości możliwa jest sytuacja, aby import z tego kraju od Gazpromu zniknął na dobre? Pytam Razwana Nicolescu.
Yeah, I To you, we have a potential. Anyway, we, we depend very little on imports.
Tak, jak już mówiłem, mamy odpowiedni potencjał, a na imporcie polegamy w niewielkim stopniu.
Um, and, um, uh, we have the potential to be a supplier, uh, for our needs and for the, also for some, uh, uh, other needs at the regional level.
Mamy potencjał, aby być dostawcą i na miarę naszych potrzeb, i na miarę potrzeb na poziomie regionalnym.
Uh, in my view, Putin, uh, uh, has destroyed, uh, or is on the path to destroy completely the, uh, Russian energy sector, uh, due to the crazy, uh, war against, uh, I mean, against the Ukraine, uh, and due to the embargo and, uh, the decision of the um, stop their activities in, uh, Russia.
Moim zdaniem Putin zniszczył lub jest na dobrej drodze do zniszczenia rosyjskiego sektora energetycznego z powodu szalonej wojny z Ukrainą, z powodu embarga i decyzji wielkich firm o zaprzestaniu działalności w Rosji. Tak więc Rosja będzie coraz mniej istotna w kwestii energii w Europie.
Uh, so Russia will be less and less, uh, relevant, uh, in terms of energy, uh, in Europe.
A państwa muszą oczywiście zaspokajać swoje potrzeby energetyczne na różne sposoby.
And, um, of course, the countries, uh, have to meet, uh, uh, their needs, uh, uh, in various and different ways.
Rumunia ma dobrą pozycję. Jesteśmy w bardzo niewielkim stopniu uzależnieni od importu i jesteśmy w bardzo dobrej sytuacji.
Uh, and Romania is well positioned. So, as I said,
W Rumunii mamy jasność co do przynajmniej czterech lub pięciu kierunków rozwoju. Jeden z nich to współpraca z Amerykanami w kwestii energii jądrowej. To inicjatywa, która z pewnością wystartuje w ciągu najbliższych kilku lat. Im większy udział atomu w miksie energetycznym, tym lepiej. Główną osią rozwoju będą małe i średnie reaktory, a także odmłodzone obecne elektrownie jądrowe. Odnośnie planów, i wracam tutaj do Răzvana Niculescu, odnośnie planów Rumunia ma duże plany związane z energetyką jądrową. W najbliższych latach mówi się o budowie reaktorów trzy i cztery w elektrowni Czarna Woda oraz małych reaktorów S M R. To technologia amerykańska. Czy Bruksela twoim zdaniem zgodzi się na te plany, czy raczej nie?
nuclear energy is a clean energy in my view. But again, many talks, very, uh, very few actions.
Według mnie energia jądrowa to czysta energia. Tylko że znowu, dużo gadania, mało działania.
Let's stop talking, let's do much more.
Przestańmy gadać, zacznijmy działać.
So about the uh, completion of Unit three and four, uh, we have been discussing uh, since uh, I went uh, of the Power Engineering Faculty uh, here in Bucharest, meaning more than twenty-five years ago.
W sprawie reaktorów numer trzy i cztery to rozmawialiśmy już o tym ponad dwadzieścia pięć lat temu. A więc więcej działania, mniej gadania.
Um, so more actions, less talk. We are very good in um, uh, announcing plans, in uh, we are very talkative, but we are uh, uh, less efficient in, um, in uh, completing, uh, I mean, less efficient with the completion of uh, our actions.
Jesteśmy świetni w ogłaszaniu planów i lubimy dużo mówić. A gdy przychodzi do realizacji działań, to już nie jesteśmy tak skuteczni.
Weźmy jednak pod uwagę, że będzie to pierwsze tego rodzaju rozwiązanie, pierwsza tego typu jednostka jądrowa w Europie. Potrzeba jeszcze sporo czasu, aby ją uruchomić. I tutaj pytam Radu Magdina.
True, and it's about, again, potential, but this pilot is meant to be done.
Tak, to prawda. I znów chodzi o potencjał. Ale ten projekt ma być zrealizowany.
I see a lot of uh, seriousness on the Romanian side in how they're treating these projects.
Strona rumuńska podchodzi do tej kwestii bardzo poważnie.
Again, Poland has the natural traction, the gravitas to be the Central Eastern European, uh, uh, let's say, uh, hub from, uh, from this perspective.
Powtórzę raz jeszcze, że Polska ma naturalną pozycję, aby być centrum Europy Środkowo-Wschodniej. Biorąc to pod uwagę, niezależnie od energii jądrowej, energetyka wodna również ma duży potencjał.
Now, that being said, separate from nuclear, hydro is big and has the potential to be also big. Let's see, again, if we walk the talk, do we also capitalize Hidroelectrica by an I P O?
Zobaczymy, jak pójdzie proces dokapitalizowania w ramach I P O, czyli pierwszej oferty publicznej firmy Hidroelektryka, która zarządza około dwustoma hydroelektrowniami w Rumunii.
Because we keep talking about this I P O, like we talked about, uh, offshore for years. But nonetheless, here, combined with offshore developments, uh, with oil and gas, and here the Americans also play a part with Black Sea Oil and Gas, as well as in the future, Romgaz is a joint venture with O M V Petrom.
Rozwój morskich farm wiatrowych, inwestycje w ropę i gaz, a tutaj Amerykanie również odgrywają pewną rolę, wspólne przedsięwzięcie firmy Romgaz z O M V Petrom to kolejne kierunki, w których chcemy podążać w przyszłości.
This also is another direction where we'll move in the future. Now, my only challenge as an analyst is, beyond these beautiful announcements, including about E U funding for renewables, how much do we invest in our grid to make sure that there is room and capacity to get all this energy on board?
Dla mnie, jako analityka, jest jedna trudność. Trzeba wiedzieć, ile musimy zainwestować w naszą sieć elektroenergetyczną, ile inwestycji potrzebujemy, aby mieć pewność, że jest wystarczająco dużo miejsca i możliwości, aby całą tę wytworzoną energię wprowadzić na rynek.
What Romania lacks, I would say, not only in terms of energy, but also overall in the economics, is a wider integrating story.
To, czego brakuje Rumunii, nie tylko pod względem energii, ale także ogólnej ekonomii, to pomysł na integrację.
What, for example, if I were to compare with the economic plank, typically countries say, what are the sources of our prosperity?
Co powiedziałbym, gdybym miał porównać naszą gospodarkę z innymi państwami i określić źródła naszego dobrobytu?
We want to attract investment and we want to export. Whereas Romania mostly talks about P N R R, the National Resilience and Recovery Fund, and conditionalities, whereas focusing less, despite the new agency for investment promotion and, uh, and trade, has less exactly, talks less about an integrated, you know, solution for that.
My chcemy przyciągać inwestycje i chcemy eksportować, a prawda jest taka, że w Rumunii mówimy głównie o Narodowym Funduszu Odporności i Odbudowy oraz o jego uwarunkowaniach. Mniej skupiamy się na handlu, mimo nowo powstałej Agencji Promocji Inwestycji i Handlu.
Why do I mention this? Because energy is a quick solution for Romania in terms of the, in terms of the trade balance.
Mniej mówi się o zintegrowanych rozwiązaniach. Dlaczego o tym wspominam? Ponieważ energia jest dla Rumunii szybkim rozwiązaniem pod względem bilansu handlowego.
Czy obawiasz się, że ktoś w Brukseli sprzeciwi się tego rodzaju projektom jądrowym, biorąc pod uwagę, że na przykład Niemcy chcą zamknąć wszystkie swoje elektrownie jądrowe, a Francja wręcz przeciwnie, chce zwiększyć produkcję jądrową?
I think that in this, uh, energy crisis, uh, crisis that, that all the European countries are facing, not only Romania,
Myślę, że jesteśmy w kryzysie energetycznym, przed którym stoją wszystkie państwa europejskie, nie tylko Rumunia.
Mówi George Sergiu Niculescu.
I think that every piece of new investments in producing in a safe way and uh, in a friendly environment, uh, new megawatts that will, will, sub-, will be supplied to not only to the Romanian market but also to the, to the other countries.
Każda nowa inwestycja w produkcję energii w bezpieczny i przyjazny środowisku sposób jest dobrze widziana. Te nowe megawaty będą dostarczane nie tylko na rynek rumuński, ale także do innych państw.
I think that, uh, this is a good thing, uh, in, uh, all our commitment of cutting out the dependency on, on Russian energy products, fossil fuels and, uh, petrol.
To dobre rozwiązanie w ramach naszego zaangażowania w wyeliminowanie zależności od rosyjskich produktów energetycznych, nie tylko od paliw kopalnych i benzyny.
Podsumowując, czy to się może udać, czy Rumunia faktycznie może pełnić taką dużą rolę, szczególnie w Europie Środkowo-Wschodniej i faktycznie stać się tym hubem energetycznym? Już na samo zakończenie posłuchajmy Radu Magdina.
There is a famous Joke in Romania.
W Rumunii jest taki słynny dowcip.
Uh, uh, what's the difference between theory and practice?
Opowiada o różnicy między teorią a praktyką.
Uh, and from this perspective, I would say, yes, in theory, we are a hub, or we could be a hub.
I z tej perspektywy powiedziałbym, że tak, to prawda.
But in practice, we gotta really do our work, be stable, and, and, uh, clearly walk the talk in terms of investment.
Teoretycznie jesteśmy hubem lub moglibyśmy takim hubem być. W praktyce musimy naprawdę stabilnie wykonywać naszą pracę.
I say this why? Because when you, uh, the more you're enlarging, the more you're zooming on the region, the more you realize that, um, our wish list and this primarily objective
A w kwestii inwestycji trzeba przejść od rozmów do czynów. Im bardziej skupiasz się na danym regionie, tym mocniej zdajesz sobie sprawę, że twoja lista życzeń i główne cele są trudne do osiągnięcia.
uh, is complicated in the sense that if, for example, if you're talking about Southeast Europe and the Black Sea region, whether we like it or not, we have a more ambitious player on board, namely Turkey.
Weźmy na przykład Europę Południowo-Wschodnią i region Morza Czarnego. Czy nam się to podoba, czy nie, jest tu z nami bardzo ambitny gracz, czyli Turcja.
And the Turks right now, they're really playing their card well, playing multiple sides in the in between the Russians and the and the Ukrainians, while remaining a NATO member, and they're pretty smart uh, about it.
W tej chwili naprawdę dobrze gra w tę grę. Gra na kilka frontów, lawiruje między Rosją a Ukrainą, jednocześnie pozostaje członkiem NATO i jest w tej rozgrywce naprawdę sprytna.
And they would like to really walk the talk in terms of transforming Turkey into an energy hub. So it's really hard to compete with the Turks if you want to be the Black Sea hub.
Turcy również chcieliby rozmawiać i działać w ramach przekształcenia swojego państwa w centrum energetyczne.
If you're talking about Central and Eastern Europe, with all due respect for Romania, Poland is the major player here, uh, and they're really walking the talk.
I naprawdę trudno jest konkurować z Turcją, jeżeli chcesz zostać hubem energetycznym w rejonie Morza Czarnego. A jeżeli rozmawiamy o Europie Środkowej i Wschodniej, to z całym szacunkiem dla Rumunii, ale głównym graczem jest tutaj Polska. Polacy naprawdę chcą działać na tym polu.
To był pięćdziesiąty ósmy odcinek Outriders Podcast. Bardzo wszystkim dziękuję za słuchanie. Jeżeli brakuje Wam podcastu na YouTubie, to on wróci tam pod koniec przyszłego tygodnia już na dedykowanym kanale, o czym więcej powiem w kolejnym odcinku. Faktycznie od paru epizodów nie publikujemy ich tam w związku ze zmianami, które wdrażamy tak, żeby przyjemnie się tego słuchało, ale jednocześnie, żeby te odcinki podcastowe nie wpływały na odbiór innych formatów, które realizujemy. Po pierwsze, jeżeli brakuje Wam jeszcze oczywiście informacji ze świata, to tradycyjnie zachęcam do lektury i zapisania się do Outriders Magazine, który wychodzi w formie mailowej w każdy piątek o godzinie ósmej rano, a pracuje nad nim oczywiście Anna Górnicka i Grzegorz Kurek. Na naszym YouTubie znajdziecie też już dwie rozmowy w nowym formacie. Pierwsza z nich dotyczy Mołdawii i komentujemy tam wydarzenia wspólnie z, z doktorem Piotrem Oleksym, no, które dzieją się w ostatnich paru tygodniach, związane z różnego rodzaju informacjami pojawiającymi się o spiskach, o jakichś możliwych przewrotach, o zmianie władzy, o tym, czy będzie tam wojna, czy nie i tak dalej, i tak dalej. Staramy się dużo takich informacji no po prostu zdebankować. A druga rozmowa, która okazała się dosłownie parę dni temu, to z Piotrem Andrusieczką rozmawiam o tym, dlaczego Bachmut nie upada i patrzymy na wydarzenia związane no, z tym, co dzieje się tam militarnie, ale bardziej pod kątem politycznym. A kończąc nagrywanie tego odcinka, szykuję się do rozmowy o podsumowującej ostatnie wydarzenia z paru tygodni w Gruzji. Także trochę się to dzieje, więc jeżeli komuś brakuje bardziej takiego szybkiego komentarza, czy w ogóle komentarza do rzeczy bieżących, które po prostu tutaj nam w podcaście się nie mieszczą, to zapraszam. Ale to było długie outro. Dziękuję wszystkim serdecznie. Do usłyszenia już niebawem. Za tydzień. Hej.